Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Jeśli podczas jazdy Fiat Linea pierwszej generacji słyszysz charakterystyczny pomruk, a kierownica zaczyna drżeć, jakby jechała po kostce, najpewniej kończy się lewy zestaw łożysk w przednim kole. Objawy są proste do odczytania. Hałas narasta z prędkością, a przy skręcie lekko zanika. Zanim problem rozleci się na drodze, lepiej działać. Potrzebujesz nowy zestaw łożysk z ABS, klucz 30 mm do nakrętki zwrotnicy, klucz płaski 21, gwintowany wyciągak i przecinak, a także podnośnik i podstawki pod błotnik. Podnieś auto, zdejm koło, wyciągnij zacisk hamulcowy i zawieź go na drucie, by nie naciągać przewodu. Zdejmij tarczę, a potasuj przecinakiem osłonę przegubu, by odkryć nakrętkę. Przecinakiem podważ i odkręć nakrętkę z momentem 320 Nm, użyj długiego pół metra. Gdy odkręcisz, koło zwrotnicy zsunie się z wrzeciona, a zestaw łożysk wyskoczy razem z tarczą. Przytrzymaj nowy komplet w oprawce, wciśnij delikatnie młotkiem przez drewniany klocek, by nie uszkodzić powierzchni. Przed montażem posmaruj smarem litowym, by później nie korodował. Wsuń wrzeciono, dokręć nakrętkę ręką, a potem kluczem dynamometrycznym ustaw moment 300 Nm, zahamuj zębatką. Załóż z powrotem tarczę, zacisk, koło, opuść auto i przejedź się próbnie. Hałas zniknie, a kierownica przestanie drżeć. Części kupisz w moim sklepie lub przez QR w opisie, wysyłka w 24 godzinach. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.